Jak dobrze. Wreszcie. Cisza. Spokój. Słyszycie? Jest cicho. No właśnie. Więc dzisiaj sobie połowimy rybki. Dzisiaj wjeżdża feeder. Zaraz przygotuję zanęty. Tutaj mam już wędki rozłożone. Więc myślę, że coś mogę tutaj połapać.
Nie, wcale nie jest cicho!
O nie!
<laughs>
Nie jest cicho.
Nie jest wcale cicho! Cześć! Tam były kaczuszki, widziałem. Jej!
O tak, nie będzie cicho, ale będzie fajnie.
Tata!
<laughs> Dobra, zaczynam.
Jej!
Dobra, przygotuję sobie troszkę peletu i trochę gotowej zanęty. Co, będziesz mi pomagać?
Tutaj.
Aha.
Tak.
Przygotujemy trochę. Jak to pachnie. Chcesz powąchać?
O.
Jaki to zapach?
Zapach tuczonej ryby. Robaka w keczupie.
A dobrze mówisz, bo to jest zapach robaków.
I śmierdzącej pieluchy dziecka. No i kwasu. Tego, co mieliśmy w klatce.
Wszystko gotowe. To rzucam. Teraz lepiej jakbyście się przesiadli chyba.
No dobrze, to już troszkę dalej.
Albo nie, dobra, ja tu wejdę.
No dobrze.
A mogę pokazać widzom to?
No. Powiedz, do czego to jest.
A
Mama tata zarzuca. Aż do nas. O, a do buzi mi wpadło. Takie kolby kukurydzy. Nie, kolby zanęty.
Co?
Dobrze, mi to się kojarzy ten dźwięk, wiesz? Mi się to kojarzy z bachorzem.
Co? Aha.
Jak łowiłeś i tam co chwilę wyciągałeś.
Ja.
Co ty tam mówiłeś?
Nie pamiętam to też.
Leszcze.
Leszcze właśnie, tam mnóstwo leszczy było.
Tam leszcze brałeś, no.
No.
Jak myślisz, jak będzie?
No, na pewno dobrze. Chyba dzisiaj bez przygód, co?
Nie mamy echosondy.
No, to dobrze.
A ja myślę, że dzisiaj będę grzeczny i dostanę telefon.
<laughs> A co mama na to?
No, ja wolałam, żeby się przeszedł ze mną na spacer tutaj, w takie stare miejsca moje.
Tylko muszę być grzeczny, żeby dostać.
No, ja widzę, że ty jesteś od razu grzeczny, co?
Mhm.
Będziesz pomagał tutaj tacie?
Tak.
No.
Wędki zarzucone, a tam kolega Jacek łapie żywca, bo chce łowić na żywca. To jedno branie było już?
Nie? No. I mi ściągnął na ukleję, wiesz?
Aha.
No takie duże są, ja bym chciał takie, wiesz, mniejsze.
No takie, no no.
Wiesz?
A, uklejki na żywca.
Spróbujemy. Ja. Tamte wodery mi nie trzymały.
Może jakiś...
Wiesz?
No.
Rozkleiły mi się.
Może jakiś podejdzie okoń.
Kupiłem specjalny klej kupiłem.
A właśnie, masz inne.
Zielone, bo miałem dwie pary, nie?
No.
Miałem tamte neoprenowe, a mi się, ty, podeszwa tutaj rozkleiła, nie? Nie mogę tego skleić żadnym klejem, ty. 4 kleje miałem kupione już i kurde nic nie trzyma. A ten jest wodoodporny, już kupiłem wędkarskim, nie?
No.
I też nie trzyma.
No zobacz. No ciekawe, czy coś tutaj dzisiaj weźmie, kurczę.
A tam później jak na żywca nie będą brały, to na poteczkę spróbuję, wiesz?
No bo biała ryba chodzi tutaj, widać, nie?
No, ukleja jest.
Uklei tu jest, to by mógł też drapieżnik być.
W zeszłym roku tak trochę później, 10 maja przyjechaliśmy, wiesz?
Aha.
To już ładnie brało konie.
No teraz chłodno, nie było?
Bardzo chłodno. Co to była za temperatura dzisiaj? 0 stopni tam nad ranem.
No. Jeszcze Arek ma dojechać.
A.
Mówi, że przyjedzie zobaczyć. On ma na spinning zezwolenie. Będzie spinningował tu pewnie.
No, na paproszki może by złapał jakiegoś okonia.
No.
Pytku, chcesz przyjść?
Krzesełko by się przydało. Dla taty.
O, no, Leoszku, ty sobie usiądź na tym.
Dobra. Widzicie, jak to jest? <laughs> Najlepsze krzesełko mi zostawili. Ale niech będzie. Byle tylko ryby brały.
Dzień dobry, przejmuję program. Dzisiaj będę sam. Tutaj sobie później połowię. Na razie coś porobimy.
A i chciałem wam powiedzieć, jak ja wam mówiłem, że mój kanał ten...
Stop, stop, stop. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje teraz?
No przejąłem kanał, to jest teraz mój.
Przejąłeś mój kanał?
Mhm.
Nie ma tak.
Jest.
Nie wolno.
Wolne.
<laughs> Pierwsza ryba. Muszę zbliżenie zrobić, bo jest taka mała, że ledwo widać. No. Ale jest, nie?
Będzie większa, to się ten.
Siatka. Zobaczymy na koniec, ile będzie.
Bez komentarza.
<laughs> Nie będzie?
Będzie.
No. No, chociaż jakąś rybę złowił, bo ja jeszcze nic. Ech, no trudno. Muszę próbować dalej. No co, pilnujesz wędek?
Mhm.
Pil.
Bibi, bibi. O, coś się zrobi. Bibi, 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 bibi.
No co?
No nic nie złowiłem.
A, jeny. Idzie Arek. Widzisz, Arek? Ryby biorą tutaj.
Spóźniłeś się, Arek. Wiesz?
O, siema! <laughs> O, teraz lekcję dostaję. <laughs> Trzeba, zaraz ty dostaniesz. <laughs> Siema, siema młody.
Cześć. Ach, to cześć.
No,
No patrzcie, Arek już łowi. I rzuca tam blisko Jacka, bo widział, że tam biorą i podrzuca mu tam. A mówi, że jest taki pro. Zobaczymy teraz. Mam nadzieję, że mnie nie słyszy. Albo udaje, że nie słyszy.
100 zł, 199 zł, 79 groszy.
A, zobaczmy.
Mama, wiesz co? Ja muszę
Co, koniec?
Nie, bo tutaj mam źle zestaw zrobiony.
200 zł.
O, widzicie? Nie trzeba kupować wędkarskich krzesełek, wystarczy drabinka taka rozkładana. O, i też można łowić ryby. Jest coś? No jest płoteczka. Chociaż jakieś ryby Jacek nam pokaże. Bo ja to raczej nie.
Obżarłeś się, to teraz nie.
<laughs>
Kukurydza.
Na kukurydza bob <clears throat> well. O.
Ale nie, dzisiaj nie jest Bounty Wall, zobacz, z Lidla ma.
Z Lidla?
No.
Dlatego mu nie bierze.
Się podpuszczę.
Jaka? Jaka kukurydza?
Z Lidla.
Mhm.
Kreszona.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing. I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. No fear, see clear.
A ci powiem, Arek, nie? Że ja już żałuję, że to zezwolenie kupiłem. To chyba był błąd.
Będziecie reklamować najwyżej.
W ogóle powinna być możliwość reklamacji, nie? No kupujesz zezwolenie na ryby za grube pieniądze, a potem tych ryb nie ma. No jak to tak? Swoją drogą ciekawe, jak to działa. Trzeba by rzecznika konsumenta zapytać. Ty, Arek, jesteś dobry w pisaniu takich pism, nie? Do Parku Narodowego pisał? Nie? Gdzie ty pisałeś, Arek?
Zaborskiego.
Do... jak?
Zaborskiego.
A, do Zaborskiego Parku Krajobrazowego napisał.
No.
Ciszą.
O, cicho, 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 jest. Jest. Jest ryba.
No ja też. Już dobrze, że mam
O, jest płoć.
O kurczę.
Płoć.
Nie będzie reklamacji.
No słuchaj, twoją Mam?
Masz wyhaczacz?
Chcesz?
Dawaj, bo ja nie mam.
Dobra.
Król i królowa.
Jest pierwsza ryba.
Poczułam się jak w szpitalu.
Widzisz, twoja reklamacja już nie zostanie uznana. <laughs> Bo ty złowiłeś rybę. Ja jeszcze nie złowiłem żadnej ryby, to jeszcze mogę reklamację składać. I od razu wypuszczona. Tak jest. To jest prawdziwe.
Buziaka nie było.
Nie było buziaka, nie?
No.
Żałuję się powyżej 20 kilo.
Aha.
<laughs>
Ania powie nam kawał o wędkarzach.
<laughs> Niestety, <clears throat> nie jestem dobra w opowiadaniu kawałów. A już w ogóle o wędkarzach. Nie, Leon?
Mhm.
No Leon by coś powiedział o wędkarzach.
Był sobie wędkarz, który łowił ryby i nagle wyłowił szczupaka, którego zjadł i w jego buzi był on taki sam i wtedy się spotkali, no i się polubili. Koniec.
Taki kawał. Arek miał kolejną płotkę. Ale teraz dziwnym trafem, jak kamera patrzy, to nic się nie dzieje. Mi się wydaje, że już nie będą brały ryby.
Uga buga, tak mu się wydaje. Daj ruskiego pieruga. Daj.
<laughs> Ty masz pomysł?
Daj ruskiego pieruga, uga buga.
Nie mam. Nie mam. Chodź, zapytamy innych. Przeprowadzą sondę wśród wędkarzy.
Nie, dziękuję.
Czy będą jeszcze brały ryby?
Oczywiście.
Czy będą brały jeszcze ryby dzisiaj?
Oczywiście, że tak.
Czy będą brały ryby?
Myślę, że nie w tym sezonie.
Decydujący głos teraz. Jacek, będą brały ryby?
One biorą cały czas.
Ale czy jeszcze będą brały?
Tak, cały czas. Cały czas.
Ja myślę, że już nie.
Uwierz mi, że będą brały.
Słabo przekonujesz. Będę zwijał.
Dobrze, super, bo mi już jest zimno. To wszystko.
No dobra. To zwijamy, nie?
Tak, zwijamy.
Dobra.
Męska decyzja, tak?
To podziękuj.
Ale co zwijamy?
Podziękuj widzom.
Dziękujemy bardzo za oglądanie. Do następnego razu.
Ej, jeszcze ja, uga buga, uga buga. Ja mówię, że drugi odcinek będzie uga bugowy. Uga buga, uga buga, uga buga, uga.
To chyba tyle by było. Ja zwijam.
Arek ma taką samą wodę.
Nara.
Jak my małą litrową.